Witam w pierwszym odcinku SurnivalCraft. Dzisiaj będziemy musieli chyba rozpocząć grę. Dowiedzieć od nowa serwer. Powiedzieć czemu ciągle mi wcina obraz w filmach. Nie wiem czemu, ta kamerka sobie sobie napiszcie, no. Ciekawe, czy będzie mi teraz działać, jak będę przestawiał sobie komórkę. Sorry, kiedy zaczynałem film od tego, że spawny, a teraz przeniosłem się siódmy spawn. Ja zebrałem tego. No. Właśnie, dlaczego on tu służy? No głównie. Jakby co tekstu nie działa mi przenoszenie. O, o, nie. Mój domek znalazłem, to były dwa mini endermany. Mówię szczerze, jestem początkujący i szczerze nie mam konta. Chciałbym, żebyście podali linki pod filmem do konta. Może wam mój brat przeszkadzać, ale tam co. Mogę mieć błędy słowa, bo to moje pierwsze nagranie. Wiecie, tak zawsze jest. Będzie to krótki film. Tylko taki, żeby sprawdzić, jak mi idzie.
To się wróci, to jeszcze.
Ty dziesięć odejmuje ten, ten.
No. A ma ino czterdzieści minut? Ponad trzydzieści.
Porzucę mi.
Tylko nam się naciąga. Ja się wołam.
Dobra, chyba ich zabiję później. Musimy wrócić do domu. Kurde, wąż mi chce ukąsić. Tam jest, widzę, że ten, jak to się nazywał?
No.
Nie słoń, mamut mi łazi na górce. A tu mam nowe rudy wszędzie. Nie wiem, co mi tak tnie. Wąż mnie pewnie gryzie, że tak tnie. Tu jest ten słoń, ten mamut jest na górce. Mówiłem to już chyba, nie wiem. Długo odcinek dziennie trwa. Już kończę powoli. Zaprezentuję spawn, bo w następnym odcinku ten dom będzie rozbudowany. Dobrze, no to na tyle. Żeby się tylko nie pomylić guzików. Wow. No żegnam was tak jak zwykle, rzucając bumerangiem. Pa!